Witajcie serdecznie, Kamil Łaszczyk ponownie, Q and A, czyli pytania dla Was. Jesteśmy po wywiadzie, więc jeśli ktoś nie oglądał, to, to zachęcam z powrotem do, do wywiadu, a my lecimy z pytankami od, od widzów. Gotowy?
Gotowy?
No to dobra, lecimy. Czy pojedynek w formule bokserskiej z Don Diego byłby dla Ciebie większym wyzwaniem niż walka w M M A z Amadeuszem?
Nie wiem. Tak jak mam być szczery, to nie wiem. Z Don Diego? Nie wiem, nie pamiętam jak boksował. Wiem, że kiedyś boksował. Nie wiem, tak szczerze mówiąc. Myślę, że no jeżeli miała być walka bokserska, no to pewnie byłaby, yy, no tak jak mówię, no ja boksuję, no jestem, boksuję na najwyższym, może na naj, nie naj, no, ja uważam, że na najwyższym poziomie, tak? Więc myślę, że ta łatwa była, walka byłaby dość łatwa dla mnie.
Słuchaj, powiem tak, że wydaje mi się, że wszystko zależałoby od tego, jakiego rozmiaru byłyby rękawice, bo, bo Mateusz jest świetny, jeśli chodzi o walki na gołe pięści, ma też doświadczenie w boksie, bo on chyba z Balskim walczył i dali taką bardzo dobrą walkę.
Możliwe.
I powiem Ci, że byłby to ciekawy pojedynek, tylko tutaj już rozmiary naprawdę by, by, by znaczyły dużo.
No to jest yy, wagowo na pewno też dużo więcej waży, więc no nie wiem, jak mam być szczery, nie, ciężko jest tutaj cokolwiek powiedzieć. Yy, trzeba by to zobaczyć.
No, w świecie freak fightów wszystko możliwe, także, e, także widzowie widzę, że już mają kreatywne podejście. Czy po ewentualnym zwycięstwie planujesz jakieś walki we freakach? Jeśli tak, to z kim?
Yy, no mam w kontrakcie na pewno, jakbym, czy wygram, czy przegram, yy, mam rewanż yy, z nim, więc wtedy w K jeden, więc nie mogę się doczekać, że wtedy byłoby w stójce, to już w ogóle byłoby dla mnie coś pięknego, bo no ja się z tego wywodzę ze stójki, więc yy, na pewno z, yy, dam mu szansę, albo on mi da, zobaczymy, ale myślę, że to ja mu dam tą szansę, yy, wy, wy, żeby mógł się zrewanżowa-, zrewanżować.
No właśnie, Amadeusz coś zaczął mówić, że jak wygra, to nie będzie chciał dać tego rewanżu.
No bo to jest cipa, bo to jest cipa, no to jak co mam powiedzieć, no bo kurde, to jest gościu, który no jaja mógł, tak jak mówię, przyporodzić tam od siebie. No tak jak mówię, no kurde, no jeżeli wygrałby, to nie chciałby dawać rewanżu, no bo co, bo boi się przegrać, no tak jak mówię, no y, to jest normalne, że, każdy, że ja w swoim życiu też przegrałem jakieś tam walki, tak? I to jest normalne, że nieraz się wygrywa, raz się przegrywa, tak? Więc no tak jak mówię, no y, prawdziwy sportowiec y, jest w stanie to przełknąć, tą, y, y, tą gorycz porażki tak naprawdę. No ale tak jak mówię, to jest, to nie jest sportowiec, tylko to jest, no tak jak mówię, cymbał, kurwa, no bo inaczej tego nie nazwać.
Słuchaj, kolejne pytanie mocne. Co zrobisz, jeśli Ferrari rzeczywiście usiądzie mu na twarzy i zrobi to, co mówi, że zrobi?
Yy, a jak ja mu siądę, to co wtedy? To może mu się zesram.
A to by było zaskoczenie akurat, jeśli to ty byś go zdominował e, z góry, a wszystko jest oczywiście możliwe.
Wszystko jest możliwe.
Cześć Kamil, ostatnio padł news, że Przemek Runowski stoczy najbliższą walkę w M M A. Czy byłbyś chętny zawalczyć z nim w Fame osiemnaście, na Fame osiemnaście? Życzę Ci jak najszybszej walki mistrzowskiej w boksie, oby Twoja popularność poszła w górę, bo trochę Ci pomoże na pewno w boksie.
Tak, nawet nie wiedziałem, że Przemek Runowski będzie coś walczy w fejmie, tak? Kurde, no nie wiem, ciężko jest powiedzieć. No z Przemkiem się bardzo dobrze znamy, nieraz żeśmy sparowali.
Nie, nie wiem, czy w Fejmie, ale chyba w M M A z tego, co tutaj widzę.
A to nie wiem, to nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem. No tak jak mówię, no ja... Yy, czy, czy myślę o tym, że będę walczył cały czas? No nie wiem, ja tak jak mówię, ja jestem pieściarzem, ja kocham swój sport. Yy, no i tutaj mam cele, bycie mistrzem świata, no i yy, nie ukrywam, że na pewno chcę wrócić i walczyć, nie?
Okej. E, co sądzisz o umiejętnościach bokserskich Don Kasjo?
Don Kasjo? Nie no, no umie na pewno boksować, no to jest... Kurde, wywoził się z boksu, więc no tak jak mówię, no yy, wie...
Widać te godziny poświęcone na sali kiedyś, nie?
Tak, wie, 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 to jest, jak to się mówi, z niejednego pieca chleb jadł.
Dobra. E, czy wyszedłbyś do walki z Don Kasjo i Marcinem Najmanem, oczywiście w boksie?
Aj, Marcinko, Marcinko, kurwa. No ja powiem szczerze, że ogólnie chyba on to wypromował ten chyba w jakiś sposób ten fame i w ogóle, że to jest gościu, tak jak mówię, no to jest gościu, ja tego gościa...
On, on stworzył freak fighty w Polsce, powiem ci.
Ja, ja nie mogę zrozumieć, że temu gościowi dają zarobić, dają mu walki, no bo tak jak mówię, no on, on nie umie w ogóle walczyć, on nie umie zadawać ciosów. No to jest, ja nie, ogólnie, no tak jak mówię, nawet mi się nie chce komentować tego, tego człowieka.
E, czy chcesz skończyć Ferrariego jak najszybciej, czy, wola, czy wolałbyś się e, nad nim pastwić i wykorzystać każdą sekundę, aby obijać i męczyć?
Powiem tak, yy, tak jak mówię, no kratka zweryfikuje, wejdzie, trafię, to się skończy szybko. Nie wejdzie, nie trafię, to będziemy się bawić, no tak jak mówię, no ciężko jest tutaj cokolwiek powiedzieć, no tak jak mówię, to jest, yy, tak jak mówił Mike Tyson. Dostajesz bombę i nagle może cała koncepcja, którą miałeś, może się brzydko mówiąc spierdolić, więc no.
A ja jestem zawsze zaskoczony tymi pytaniami albo tym, jak na przykład zawodnicy na konferencjach mówią, że będę się nad kim pastwił, wiesz, trzy rundy i tak dalej. A generalnie jest walka i każdy bierze jak najszybciej zwycięstwo, bo, bo jest ryzyko, że wiesz, w M M A był taki przypadek ostatnio, że tam walka mistrzostwa i Kamaru Usman pięć rund dominował i kilka sekund przed końcem high kickiem przegrał walkę, więc, więc rzadko się zdarza, że ktoś e, kontrolując walkę nie dąży do jej skończenia.
A potem jest... Yy, no to tak jak mówisz, że to jest ogólnie, jeżeli jest możliwość, no to co, no to trzeba kończyć tak naprawdę, no bo to jest tak jak mówię, tak jak i w boksie, no to jest chwila nieuwagi i może zaraz tyle leżeć, nie? Więc no. Yy, jeżeli jest możliwość, to trzeba kończyć.
Dobra. Eee, czy masz świadomość, że jak znokautujesz pozera, to będzie twój punkt zwrotny w karierze, bo to się odbije szerokim echem? Pozdro, trzymam kciuki za ciebie.
Miło mi bardzo. Yy, kurczę. Yy, no ja tak jak mówię, ja się nastawiam na, na, na ciężką walkę, co by nie było. Tak jak mówię, to nie jest mój sport. Yy, jakby to była walka w stójce, to wiem o tym, żebym go szybko znokautował. Yy, tu jest troszeczkę jednak zapasów M M A, to jest co innego. Yy, nie będę mu ujmował, no bo też coś tam trenuje ten chłopak. Yy, no jest dużo cięższy. Yy, no ale tak jak mówię, ja znam swoje możliwości, wiem jaki jestem i zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby go zlać.
Dobra. Jaki jest cel bycia zawodow- zawodowym zawodnikiem? Mówisz, że w boksie jest polityka i że kasa jest tylko dla najwie- na najwyższych szczeblach. Z kolei jak friki zgarniają łatwy hajs, to mówicie, że nie jest to sport i liczy się pasja, a nie pieniądze. Z trzeciej strony ci sami ludzie, którzy tak mówią, przychodzą do freak fightów za lepszymi pieniędzmi. Z czwartej strony, jak się kończy kasa od rodziców na treningi i nie zarabiasz na zawodowstwie, to nagle pasja wyparowuje. Dlaczego, czego wy w ogóle chcecie? Ale skomplikowane pytanie.
Y, Ja, ja mam takie jedno pytanie. Ja nigdy od rodziców nie brałem pieniędzy. Pamiętam, że jak y, rodzice mi dawali pieniądze na treningi, w sensie y, na tam judo czy tam karate, to trwało to tylko miesiąc czasu i potem no, już dwie- drugi raz y, na następny miesiąc nie chodziłem, bo, no, bo ich nie było po prostu stać, więc y, no, tak jak mówię, no, Gwardia Wrocław to był jedyny klub, gdzie można było trenować za darmo. Y, nigdy nie, nie brałem od rodziców, a wręcz odwrotnie, to ja m- jestem w stanie pomagać rodzicom, więc y, y, <laughs> głupie pytanie, tak to nazwę.
Ja się skomplikowane jeszcze tu nie doczytałem. Ja w ogóle pierwszy raz widzę te pytania, tak? Bo zazwyczaj mam taką e, zasadę, że nie, nie, nie czytam ich wcześniej. E, co was motywuje do ciężkiej pracy? Może jednak te pieniądze nie są takie bez, bez znaczenia?
Yy, mnie zawsze motywowało do, co, do ciężkiej pracy, co? Yy, tak jak mówię, m- ja zawsze chciałem być najlepszy. Odkąd przyszedłem na salę treningową, zawsze chciałem być najlepszy. Nigdy nie miałem czegoś takiego, że, że o, chcę być mistrzem świata, czy ten, ten. Tylko chciałem być najlepszy po prostu. No. I jak przyszedłem na salę, no to chciałem być najlepszy na sali. Jak byłem najlepszy na sali, to chciałem być najlepszy na kadrze. I tak jak mówię, no to jest, yy, no albo to masz w głowie gdzieś tam, ja tak jak mówię, ja mogę podziękować bardzo swoim pierwszym trenerom, bo wykształtowali mi naprawdę mocno psychikę, że no tak jak mówię, ja się nie boję, nie mam strachu. Yy, wiadomo, yy, tylko głupiec się nie boi niczego, ja się w- niektórych rzeczy na pewno boję, yy, no ale tak jak mówię, mi ten strach daje kopa i jestem szybszy, silniejszy, yy, trwańszy, yy, tak jak mówię, no chyba tyle.
Dobra, e, gdybyś miał możliwość walki na Fame M M A za milion złotych lub walkę o pas mistrzowski bez gaży, co byś wybrał?
Yy, bym wygrał walkę o mistrzowską, bo tak jak mówię, to jest moje marzenie, bycie mistrzem świata w boksie. Yy, moje marzenie, bycie po prostu najlepszym w tym, co umiem robić najlepiej. Yy, czy w życiu najważniejsze są pieniądze? Jakby były najważniejsze pieniądze, to bym pewnie, tak jak mówię, to już bym dawno krzyczał, wyzywał wszystkich po kolei, robił się głupka. Yy, no ale tak jak mówię, w- myślę, że tak jak już kiedyś to powiedziałem, że yy, ściągnąłbym gacie na środku ringu, yy, nasrałbym, powiedział, że z gównem się nie będę bił, nagle bym wielką gwiazdą. No w dzisiejszych czasach, no, no w dzisiejszych czasach to by się naprawdę sprzedało, no to dla mnie jest dla, tak naprawdę chore, no.
Znaczy, powiem ci, na pewno nie, chyba nie wzbudziłoby to aż tak strasznej kontrowersji.
No nie, ale byłoby głośno, na pewno by pisali o tym wszędzie tak naprawdę, więc to byłoby coś, o kurde, ty, ten Łaszczyk zwariował.
No ale tak by było, no tak by było, no i, i było możliwe, że byłoby mi łatwiej dostać wtedy walkę na przykład o tytuł, ale tak jak mówię, no y, ja nie jestem osobą, która będzie się no po prostu robiła z siebie głupka, tak? Y, ja tak jak mówię, ja lubię pracować w ciszy, ja lubię y, ciężko trenować i, i pokazywać to w ringu to, co umiem, a nie po prostu gadać. Gadać to można dużo.
Dobra. E, dlaczego najpierw mówiłeś, że Ferrari może ważyć ile chce i że wygrałbyś z nim nawet w kisielu, a potem wymyślasz tyle dodatkowych warunków, że walka mogłaby nie dojść do skutku?
Y, powtórzę się, że jeżeli ktoś do ciebie dzwoni i można powiedzieć, no jeszcze raz to powtórzę, no może nie płaczę, może nie płaczę, ale gada ci, że on nie lubi zbijać wagi i dochodzi ci do głowy, że słuchaj, że ma osiemnaście lat już zbijasz wagę, a jakiś cymbał ci przez telefon gada, że ty słuchaj, że ja nie chcę zbijać wagi, no to kurwa jak?
Zimno. <laughs>
Przecież ty się bawisz, chłopie, w pseudosportowca, tak? No to ty, no to zbijaj wagę, tak? No jeżeli tego ludzie nie rozumieją, to co, ja mam iść na wszystko, dajmy na to, żeby tylko jemu było jak najlepiej, a tak naprawdę pieprzyć mnie? Ja żadnych nie mam wydawać warunków, no to jest, no dla mnie to tak jak mówię, no to byłoby w jakiś sposób, no, ty, no nie, nie jestem samobójcą z drugiej strony, tak, tak naprawdę, no jeżeli chce walki, no to, to niech zbija tą wagę, jeżeli nie zbije, no to ja dostanę trzydzieści procent z jego gaży. Kurde, on się bawi w tego, mówię, sportowca. Dla mnie to jest normalne, jeżeli mi powiedzieli, że Kamil, musisz y, zawalczyć, zawalczyć o mistrzostwo świata, ale musisz nie boksować pięćdziesiąt siedem, tylko pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt cztery, to ja bym robił wszystko, żeby tą wagę zrobić i bym zbijał. Nie miałbym z tym problemu, nie gadałbym, że e, nie będę zbijał, bo, bo nie lubię.
Ja i tak prywatnie, zresztą gadaliśmy sobie poza kamerą, uważam, że waga to tu nie będzie miała najmniejszego znaczenia, że tu inne aspekty będą kluczowe. Natomiast widzę taki podział też środowiska, że dużo, powiedzmy, nie wiem, mediów zwraca uwagę na to, że te kilogramy będą, e, będą ważne, natomiast wydaje mi się, że tutaj akurat e, taktyka i szybkość to, to, to mogą być kluczowe elementy.
Mogą być, ale tak jak mówię, no on na pewno się zdziwi, bo ja jestem może lżejszy, ale ja zawsze byłem bardzo silny. Ja, no tak jak mówię, bo ważąc sześćdziesiąt kilo podnosiłem dziewięćdziesiąt kilo na klatkę, więc no tak jak mówię, zawsze byłem silny, zawsze byłem, mia miałem taką, no tak jak mówię, no ciężka praca popłacała, ja zawsze trenowałem dłużej niż inni, przychodziłem na godzinę piętnastą, a wychodziłem o dziewiętnastej, trenerzy mnie z sali wyrzucali, więc tak jak mówię, no ja to kocham, no, kocham, ko kocham trenować, yy, cieszę się, bo mam teraz tak naprawdę mam zajawkę, to mam coś innego i no tak naprawdę, no jak przyjdę na trening M M A, to znowu, to przypominają mi się czasy, jak przychodziłem na gwardię yy, i zaczynałem boksować, yy, mam zajawkę, mówię, ty, no coś innego, coś innego, uczę się tego, uczę się jakiejś dźwigni.
Taki kolejny bodziec do nauki, nie?
To jest kolejny, dosłownie, kolejny bodziec do nauki, dlatego to jest, dla mnie to jest to taka, ja mam, wychodzę z sali i mam uśmiech na twarzy, więc czy tak jak mówię, no robię sparring, coś mi nie pójdzie, ale i tak mam uśmiech, bo robię, robię to coś innego.
Słuchaj, jaka była najcięższa walka, a z jakiej jesteś najbardziej dumny?
Kurde, jaka była najcięższa walka? Hmm.
Kurde, ciężko jest mi teraz powiedzieć. Na pewno miałem dobrą walkę, z, walczyłem w Stanach z Diazem. Byłem bardzo dobrze przygotowany i to była dobra walka, na pewno dobra, do, dobrze się na pewno tam pokazałem. No i z tym Tevinem Farmerem, który no, walczyłem o młodzieżowego mistrza świata. Yy, chociaż tak jak mówię, yy, trener nie był za bardzo za, bo znał tego zawodnika, mówi, że jest niewygodny, mańkut, niewygodny i że będzie ciężka walka. No ale ja, jak to ja w głowie gdzieś tam miałem to, co mi trener kiedyś powiedział, że jak masz być najlepszy, to musisz wygrywać z każdym. No i mówię, trenerze, yy, powiedziałem byłemu promotorowi, że bierzemy tą walkę i walczymy. Tak naprawdę, jak mam być najlepszy, to muszę wygrać z nim. No i wygrałem, tak jak mówię, walkę wygrałem, wygrałem z nim jednogłośnie. No, yy, o młodzieżowego mistrza świata, no ale tak jak mówię, no moja kariera troszeczkę się zatrzymała, yy, a ten zawodnik trzy lata później zdobył mistrza świata normalnego, więc no. Yy, gdyby był Amerykaninem albo Anglikiem, to pewnie dzisiaj nie musiałbym nic robić.
No słuchaj, właśnie to jest też kolejne pytanie nawiązaniem do tego, dlaczego wróciłeś do Polski, kiedy e, tak dobrze ci szło w U S A? Czy możesz to e, rozwinąć? Czy możesz rozwinąć ten temat? Czy tu faktycznie, e, no, ja to rozumiem, że na przykład jest Eddie Hearn, który ma niesamowity wpływ na to, kto gdzie walczy, bo, bo jednak z nim współpracują telewizje i myślisz, że, że ty jako chłopak z Polski, y, no ciężko ci było przebić się do tych największych walk?
Yy, kurde, może ciężko nie, tylko tak jak mówię, no to jest polityka. Lep, po co brać takiego Łaszczyka, yy, który ma rekord trzydzieści tam dwa zero? Jak mogę wziąć kogoś słabszego i mój zawodnik będzie zarabiał, to będzie znowu mistrz świata, obroni mistrza świata, a ja dalej będę zarabiał. To tak jak mówię, no to jest polityka.
E, niestety warunki pozwoliły na to, że nam bateria padła, bo, bo jest tu trochę zimno. E, ostatnie dwa pytanka akurat chciałem e, nawiązać do tych e, przebijania się polskich pięściarzy, żeby mieli duże walki. Jest też sytuacja z Łukaszem Różańskim, który generalnie chyba od roku czeka na tą wielką szansę walki o, o Mistrzostwo Świata w tej, w tej nowej takiej kategorii wagowej i to To generalnie tam jest jakaś telenowela, że z kim ma walczyć, kiedy ma walczyć, gdzie ma walczyć. Czy, czy też uważasz dlatego, że, że jest Polakiem, że jeśli to był, był na przykład Anglik, to dużo łatwiej byłoby taką walkę zestawić?
Kurczę, no ciężko mi powiedzieć, tak jak mówię, no to jest polityka. To jest i tylko i wyłącznie polityka. No, ta walka już miała dojść, no chyba z rok, rok, rok temu. Dalej do niej doszło, no tak jak mówię, no jak nie wiadomo o co chodzi, to albo chodzi o pieniądze, albo no... Albo no ja nie wiem o co tak naprawdę, no to jest dla mnie, no... To jest no śmiech na sali, że no nie może dojść do tej walki, więc no... To jest smutne, bo zawodnik się przygotowuje, daje z siebie wszystko, żeby być jak najlepiej przygotowany. Miałaby, był jeden termin, drugi, trzeci.
A tak naprawdę to jest w dupie, jednym słowem.
No na razie nie ma żadnych konkretów jeszcze na ten moment. E, słuchaj, ostatnie pytanie. Jak ci się kręciło trailer do Fame M M A? E, nawiasem mówiąc, bardzo fajny trailer. E, czy cała otoczka jest profesjonalnie zrobiona i czy taka promocja jest też przy galach pięściarskich, e, albo czy kiedykolwiek była do twojej walki?
Nigdy nie było, y, co do bok-, w boksie nigdy takiej, takiej promocji nie było, nigdy nie robiliśmy takich trailerów, aż takich, y, więc y, no na pewno jestem pod, w jakimś pod wrażeniem, ale no nie ukrywam, że byłem też troszeczkę wkurwiony, no bo nie mogłem tak naprawdę, no zabierało mi czas y, to, że nie mogłem trenować, tak jak mówię, no ale tak jak mówię, ja rozumiem to, że no jest to potrzebne, żeby jednak y, y, no była ta y, promocja tego wszystkiego i w ogóle, no ale tak jak mówię, no a gdzie jest czas na trening? No trening jest chyba najważniejszy, żeby się dobrze pokazać, tak? O,
Ale słuchaj, w tych czasach też właśnie te obowiązki medialne i to, żeby sprzedawać to pay-per-view, e, jest ważne i ja mam nadzieję, że boks weźmie, w-, nauczy się tego i zacznie to, to robić, bo ty też zobaczysz na gali, jak Fame profesjonalnie ogrywa całą galę, jeśli chodzi o zawodników, jak wszystko jest poukładane, jak wszystko jest zorganizowane. Wydaje mi się, że, że nawet te gale w Stanach nie są tak dobrze podopinane, jak to, e, jak to robią, e, największe gale tutaj w Polsce.
ciężko jest mi powiedzieć, y, zobaczę, y, po trzecim będę mógł się wypowiedzieć tak naprawdę.
Czyli po trzecim podsumowujemy sobie, e, z Kamilem wszystko. Kamilku, dziękuję ci bardzo serdecznie za wywiad. E, mam nadzieję, że nie zmarzłeś.
Dziękuję.
Ja trochę zmarzłem, ale, e, wszystko dla was, żebyście mieli najświeższe materiały. E, dwa tygodnie odpoczywaj. E, wagi nie musisz robić, więc się musisz tylko najeść, więc, e, tylko żeby wyjść i zaprezentować to, co chcesz.
Yy, no tak jest, jest plan. Zrobię wszystko, żeby tą walkę wygrać i no i żeby się na pewno dobrze bawić, no bo tak jak mówię, no ja się lubię bić, więc, więc dzisiaj będę na pewno dobrze bawił.
Więc będzie święto. Dzięki bardzo jeszcze raz. Wszystkiego dobrego.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.
Dzięki.